Dalej nie wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem, już zajarzyłem. <laughs> Dobra, to byśmy byli na miejscu, nie?
No właśnie, jak tak sobie wzajemnie żartowaliśmy ze Splintera przy Infestation, to zjechaliście nas za to.
Siadaj.
Pod moim filmem.
Co?
No, no jak wtedy Splintera zjechaliśmy na Infestation.
Kto?
Znaczy to było wzajemne zjechanie się, co nie? A, on, a widzowie od razu, o, bo my tacy źli jesteśmy.
No, słuchajcie, podstawa numer jeden, trzeba mieć dużo dystansu do siebie, nie?
Dokładnie. Dawaj, Maras.
Bo zaraz by się...
Jadziem.
Bo tak to zwariujecie, dostaniecie na łeb.
<laughs> Tak jak my.
No. <laughs>
<laughs>
My sobie lubimy tak wzajemnie pociskać, nie?
Mhm. Dobrze, że widzowie nie wiedzą, co się dzieje na Skype'ie czasami.
O Boże. Nie no, pełna kultura.
No, pełna kultura. Cześć, śmieciu.
No. <laughs> Już żeś się ubrał jak śmieciusz. Dobra. Łapcie, chłopaki. No, tyle byłoby w temacie. Czemu ty walisz zawsze do policjantów?
Ale cię podpaliłem, bo oni walą do nas.
Eee, snajper, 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 snajper! Strzelaj!
Kurde, nie widzę go.
Dobra, wsiadaj. Wsiadaj. No,
Jadę za wami, jadę.
aha, dobra. Gdzie teraz? Ej, dealera atakują.
Nie wiem.
To nie o to chodzi.
Nie, dealer to nasz cel.
Mamy gliniarzy na ogonie. No, żadna nowość.
Mm, nie, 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 to trzeba zrobić tak.
Paweł, weź to wystać w pizdu. A nie we mnie!
Czekaj, patrz, już go nie ma.
Dobra, tyle w temacie. Dobrze, że jak siedzę...
Temacik załatwiony.
Dobrze, że jak siedzę w samochodzie, to to jest czołg.
<laughs>
Dobra, jadę dalej. Pawlak, dalej, dalej, dalej.
Jadę, jadę, setunią.
Co tu nie ma być jechać?
No.
Tak, będę...
Setą!
Ale tu gubię pościg.
<laughs> Dur, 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 dur.
Dobra. Pawlak, strzelają do mnie!
To nic.
Jak to nic? Polej się!
To nic.
Zaczynam od nowa. Cisza.
Ja jestem na miejscu.
Tej, jest ten. Operacja Gangole mi zgasła.
Zgasło to twoje ostatnie światło nadziei.
Tak. Macie tu lata.
<laughs>
Potrzymajcie.
Musiał do Gnata wjechać.
Czemu?
Bo...
Do domu?
Mało hajsu.
Last any longer than that?
Nie, ten samochód jest niefajny.
No dalej Zimos, bo mi zaraz to odstrzelą.
O.
Dzięki. <laughs>
<laughs> Kurde, jedź.
Kurde, jadę. Ale będzie po misji. A, dobra.
Kapcia złapałem. Cywil mnie blokuje.
Cywil się blokuje?
Dokładnie tak.
Oj, baba od jutrzenki. Zabójstwo gangu. Zrobiłem z dupy garaż.
Albo szafę.
Eee, no to...
Trzydrzwiową.
Dobra, dziękuję. Po misji.
Looking forward to it.
Tak?
Mhm.
Czy jesteś pewny? Dokładnie.
Tak. Gorzej by było za... zacznij od nowa, nie?
dwadzieścia siedem procent.
Mhm.
Co mamy dalej?
Dalej mamy, ja bym proponował, tu mamy sklepy, ale to wszystko jest po pięć, po tysiąc, nie?
Mm. To sklepy na koniec zostawmy.
No to czekaj, to co, robimy tu operację, czekaj, to robimy... Jak najdziesz na lotnisko, masz taką obramówkę, nie?
Czekaj. No, no coś.
Jedź taki na dolne prawo. Zrobimy cały ten obszar?
Na dolne prawo.
Dolne prawo, to jest zaraz tam, gdzie jest taka przystań mniej więcej.
Dobra. Zrobimy tak. Weź samochód i prowadź.
Dobra, to najpierw robimy eskortę. To jedziemy od góry do dołu. A znaczy od dołu do góry. Sorry, gdzie to jest sklep? A tutaj, tu, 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 tu. Twoja bryka, Pawlaku.
Wiem. Kurde, kapcia złapałem, nie?
No to trzeba było prędzej mówić. No to jest section. I czy ja też leci?
Ale poszedł, ale poszedł. Nie, u mnie nie ma muzyki.
Nie? Aha, ty nie masz. O, klasyczna. Z myszkiem po piziawce.
No nie. Ja nie chcę.
<laughs> Musisz. <laughs> Ej, mam, mam dwadzieścia cztery tysiące aktualnie.
Mm.
Dobra. To jedziemy po kolesia. Ja muszę uciekać.
Czekaj, to koleś? Nie, patrz ty!
Stara baba!
Jakiś, jakiś tłuszczyk.
<laughs> Dłuższy. Dobra, ja muszę jechać. Żeby tu nas nie nakręcili. O, prze, przed tymi vanami muszę uciekać, a ty musisz robić przyjemności.
Mhm. Słyszysz to?
Słyszę, Pawlaku.
<laughs> Każdy orze jak może, no.
<laughs> Tłuszczyk.
O, makabra. Kurwa, te wany mnie wkurwiają.
A, bo ty słaby driver jesteś.
Ja driver słaby. Zobacz, jak tutaj driftujemy.
No, widzę. <laughs> Po bandach.
Po bandach. Betonierka! A kurwa!
Czołowe.
Było. Dobra, ja sobie popierdalam, jak będzie nawrócić, no to wtedy sobie nawrócę, nie?
Can I do that to you?
Pawlaku, a ty się tam starasz, kurwa, na tylnej kabinie.
Ty lepiej patrz na drogę.
No co, wyleciał. Czy nie? No kurde, co za gówno.
What's that taste like?
A, a, klient życzy sobie...
Mm, mm.
Co? Obcierak innych pojazdów? O kurwa, dobra, no to jedziemy. I to jak mam to...
Tak blisko musisz przejechać.
To myśl to? Kurde, z tym vanem to mnie to drażni.
<laughs> To nie tak, Maras.
Nie?
My God, that's the spot!
O mały włos. No, dwie, dwa furgony. No i co? No i mam te...
No to nie wiem. To spróbuj obetrzeć.
Aha, no i już mam załatwione. Doskonale. <laughs>
What's that taste like?
Musimy kogoś zabić. No tam na dole, Maras.
Jezu, to, ej, ale powiem ci, że babcia ma fantazję, kurwa.
No.
Na dole?
Mhm.
To czekaj, zaraz jedziemy. No co za głewno.
Głewno to ty jesteś za kierownicą tego samochodu.
No, skończ, kurwa. W dupie dawno żeś nie był?
<laughs> Co mówisz?
W dupie żeś dawno... Ej, już mamy załatwione.
Co ty gadasz?
No co, no, a gdzie jest ten zabicel?
Popełnił samobójstwo.
Skacze, ska, skacząc z mostu, tak?
Mhm.
O, babcia cię czuje wykorzystana.
<laughs>
No i cztery tysiące. Świetnie. Dobra, teraz byśmy musieli jechać... Kupić warsztat samochodowy za piątaka. Ej, ale my jesteśmy w chuj daleko, nie?
No. To może misję.
No dobra, skuszę się. Przechwyt?
A, obojętnie.
Od Zimosa.
Jeszcze lepiej.
Zimo, so
Bang. Na wyścigi?
you want me to swing by instead?
Na wyścigi z buta. Pawlak, poczekaj chwilę za mną. Poczekaj.
No co ty? Kto pierwszy, kto pierwsiejszy, ten lepsiejszy.
Poczekaj, bo gablotem jadę. Poczekaj. Gablotem za czego się wożę.
Nie mogę.
Świnia jesteś.
Your mother too.
Dobra, jedź tam.
Now it's my turn.
Hmm.
Myślałem, że poczekasz, że tu dupa.
Nie.
Brzydko robisz.
Powinieneś się przyzwyczaić.
No, już się przyzwyczaiłem.
To co narzekasz?
A, co z tą mam?
Oh shit, my fucking ass.
Co? Ile masz?
Co?
Do celu.
sto metrów.
Sto? No powiedz, że z buta lecisz.
No. No z buta, żebyś wiedział. Sprintem.
Aha.
Mocno w drzwi wrypałem się.
Jest.
Hey, Zimos.
O.
To mi się podoba.
<laughs>
You don't waste time.
<laughs>
Well, if you went on a ball gag with a horse tail up your ass for a few years, I think you'd want to unwind.
Relaksu.
Fair enough.
I'm guessing you ain't come here for the pussy.
No nie. <laughs>
If the Saints are gonna stay in Steelport, we need the Morning Star out of here.
Tej, ale zobacz, patrz.
Oh, I'm here to help, baby. I know every track the Morning Star owns.
Śró śródmieście żeśmy załatwili i tu też było akurat ujęte w tym, w cutscence.
We can build up our state and heard that the Winter Sisters at the
Tu?
No.
same time.
Że śródmieście już załatwione.
Sounds good.
No i gitara.
Mm.
Długo. Co, dziwki mam wozić?
I'll start dropping the girls off. You have everything ready?
Tej, wysiadaj z samochodu, bierz inne auto.
Jedź.
Dziwki trzeba wozić w dwóch. To szybciej to załatwimy, wysiadka.
W dupie je mam.
Ta, w dupie mam. Widzisz, że to jest na czas misja. <laughs> Haha, dobra.
Nie, po autograf idę. O kurde, znikło. Suka.
Bliet. Bierz, jedzie do drugiego znacznika.
Jadę daleko, daleko.
Dziwki zostały zabrane? Wytyfy.
Da fuck.
After that, I could use a massage.
Ale, ale jedzie, ale samochód.
No co za bycz.
That went smoothly.
Bez kitu, jakiś Alfons tu jest.
Dobra, dziwki. Siadamy.
No nie. Zostawcie, nic, nic wam nie zrobiły. Wsiadać. Wsiadać szybko. One nie wsiadają.
No właśnie nie wiem, co jest. No podjechałem.
Get the fuck out.
Aha, dobra, na Z, na Z naduś. Przy dziwkach.
Ty nie tańcz, ty... No pa, wy, wy, wyrzucili nas z samochodu.
No mnie też.
Gówno.
Jaka dziwkę muszę podnieść. A dobra, padłem.
Super. Misja bardzo dobra. A ja wybuchłem.
Dobra, powtórka.
Od punktu proszę.
Mhm. Dobra, bierz drugie auto i lecimy tego w dwie kubki.
Po dwie kubki.
No bo kur...
Cztery razy, po dwa razy.
Razy, no, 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 no.
Potrzebuję szybkiego auta.
No, to bierz jakieś.
I'll start dropping the girls off. You have everything ready?
O, zdjęcie było. Dobra, jadę po tamte dziwki.
Bru, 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 bru. Z Imosem jadę jak coś.
Jak z Imosem?
Samochód Zimos.
Jezus. Dobra, gdzie to jest teraz? Aha, dobra. Tak, ja muszę to zrobić porządek z tą jutrzenką.
Kurde, no. Spadaj z tym pick-upem mi stąd.
You couldn't fight worth shit. I was on it, Z.
Czemu to do mnie strzelają?
No.
No co za... No dobra, fajnie, padłem.
No nie.
Policjant mnie zabił za samochodem.
A ja akurat dwie zebrałem.
Oj Boże, no. Dobra, jedziemy razem, bo tu jest, widzę, ciężko, bo ja jadę w to najgorsze miejsce. Kurwa, the fuck.
To trzeba szybko zrobić.
No to dalej, wsiadaj do mnie.
Okej.
Ładnie.
Musisz być w ruchu. Ja się zajmę
A skąd miałem...
Dropping the girls off. You have everything ready?
strzelaniem.
Skąd miałem wiedzieć, że policjant jest z boku? Nie zauważyłem.
No bo to takie, takie kurde szczeniaki. No i chowały się.
No, szczeniaki. Noga!
<laughs> Dobra, czekaj.
Dobra. Tu jest dwóch, tu jest dwóch Alfonsów.
Zobaczmy.
To jest taki myk. I trzeba ich od razu kropnąć.
Dobra.
Właściwie trzech, dobra.
Stój, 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 stój.
The girls are safe now.
Dobra, wysiadka, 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 Pawlak.
Nie, bierz je.
No chcę wziąć. Tylko że dwie wsiądą tylko.
Dobra, biorę. To trudno.
No to wysiadaj, to będę miał trzy i ty pojedziesz drugim autem i... Za, i...
Dobra. Spróbuję wziąć.
Aha, jedna leci za tobą. Dobra.
Dobra, chodź. Chodź tu za róg.
Jezu. Jedzie się, Pawlak?
Nie, szukamy auta.
O matko.
I always win my arguments.
Hmm.
Dobra.
Akurat żaden samochód nie jedzie.
O, operację gangu znalazłem.
Fuck, spadamy stąd. Spadamy stąd.
Spierdalaj! Dobra, ja, ja jadę do Zimnosa to zawieź. To coś. O, lalki znalazłem.
Szybciej. Jaki o mały włos, rozjechałem tylko gościa.
<laughs> O, pięknie. Mi się to podoba, jak kurde wsiadasz do samochodu, on się robi, kurde, nie wiem, czołgiem. Dobra, dwie mamy zaliczone. Jadę w ostatnie miejsce, Pawlak.
Okej. Ja to wiozę jedno.
Jedno. Słaby, kurwa, zawodnik jesteś jak jedno.
No bo ja tutaj rekreacyjnie, a nie tam na zawody. Kapcia złapałem.
Kurde, już mnie ze samochodu wytargał.
I'll remember this one.
Wypierdalaj. Get the fuck. No, cover me. Dalej wsiadać, lochony. Jedna by mi wystarczyła. No dalej, wsiadaj. A chuj z tobą.
<laughs> I z duchem twoim.
Ej, a tobie co?
<laughs>
Nie! Nie dojadę. No trzeba było powiedzieć prędzej, to bym się cofnął.
O, fuck. Sam...
No miałem sto metrów do ciebie.
Samochód wybuchł.
No, za chwilę puścić swoich wszystkich ziomali. Jezu, Pawlak. Zróbmy to jak należy.
Jak ty ginąłeś, ja nie narzekałem.
Poczekaj chwilę.
I got my people out watching the corners, letting me know where the bitches are.
I'll start dropping the girls off.
Nie.
No. Już muszę kończyć. Ile mamy nagrane?
czterdzieści minut. No to to skończymy i git będzie.
No, no dobra, to to skończymy i będzie dobra.
Jak skończymy.
Będzie A gdzie ty jesteś?
Idę w drugą stronę, żebyśmy po dwie wzięli. To się da tak zrobić, tylko trzeba chcieć.
Ach, dobra. Tylko że tamty mi się zaraz kładą, nie?
Czyje dupa boli?
No tak, dupa je boli.
<laughs> W sumie nie dziwne.
The Saints rule everywhere. I was on it, Z.
Czekaj, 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 damy, damy radę, damy radę.
O, już policjant mnie dopadł, nie? Zaraz się zjedzie jutrzenka i jest po mnie, nie? No wypierdalaj! Dziękuję.
No wsiadaj!
Dalej.
One tańczą zamiast wsiadać, nie?
Ile masz? Dwie czy jedną?
Dwie.
Dobra, to jedziemy z powrotem. Bo ja mam dwie.
Jadę, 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 jadę.
No to jedzie, ale tylko się teraz nie daj zabić, nie?
Jak mi samochód nie wybuchnie, to dojadę.
Jezu. To, to nie zauważysz, że się palisz?
Już nie było jak zawrócić. Jakieś nitro by się przydało, panowie i panie.
No, trzeba było kupić jakąś lepszą brykę i...
Moje drogie panie, zaczynamy odliczanie. Dobra, jedź, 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 jedź.
Jezu.
Jedź. trzysta metrów.
sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt i ściana.
<laughs>
Widzę cię.
Dałem radę.
Nie wybuchłeś?
Jest. Ja wykonałem swoje zadanie.
Ja też.
Ło. I wy...
Pali się. <laughs>
Boże.
O, makabra.
Co za fart. Tu, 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 tu.
Dobra, powiem tak, co ty robisz rano?
Uff, dobre pytanie, nie wiem, czy jutro rano będę.
No ale lipa, bo chciałem tu, wiesz...
Mhm. Jak będę, to będę na Skype'ie.
Mhm.
To nie rzucaj granatów, tylko wyłącz grę. Pokażę ci jak. Najpierw zapisz.
O, makabra, dobra.